Jeśli chodzi o wyposażenie tego roweru, to tak, mamy siedmiobiegową skrzynię, <laughs> skrzynię biegów, przerzutkę Shimano Altus z tyłu, z przodu oczywiście jak zwykle nie ma. Mamy tutaj kluczyk, który możemy sobie załączyć, wyłączyć, wyjąć baterię, zabezpieczyć baterię. Rower jest oczywiście składany, jak to na Engine'a i na Engwe zasadniczo praktycznie każdy rower jest u nich składany. Może nie każdy, ale prawie każdy. Regulacja kolumny kierownicy mamy tutaj, nawet nie, oprócz tego, że jest ta regulacja, to jeszcze mamy podany poziom tej regulacji. To samo jest na naszym siodełku, czyli jakby dwie osoby jeździły, to zero problemu, żeby móc to sobie jakoś tam pouruchamiać. Hamulce hydrauliczne, tarczowe, amortyzacja hydrauliczna i olejowa, że tak powiem, czyli nie, nie sprężyny, tylko olejowe. Jak zwykle tutaj mamy taki amortyzatorek na środku i dwa w przedniej kolumnie kierownicy.